Premiera ramów z wyświetlaczami O L E D, Hyte wycofuje swoje chłodzenia i dwa nowe procesory Intela. To wszystko i wiele więcej w dzisiejszym odcinku Technologicznych Newsów Plus, czyli naszego cotygodniowego podsumowania świata technologicznego. I w tym tygodniu trochę się działo, także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. I standardowo zaczniemy od Drivers Update, czyli segmentu przypominającego o nowych sterownikach, który w tym tygodniu będzie dosyć obszerny, bo każdy producent wydał swoje wersje. I po kolei. W poniedziałek premierę miały sterowniki A M D dwadzieścia pięć kropka dziewięć kropka jeden, które wprowadzają wsparcie dla gier Hell is With Us i Borderlands cztery oraz wsparcie dla F S R cztery w wielu tytułach obsługujących starszą wersję trzy kropka jeden. Ponadto standardowo naprawiają trochę błędów i dostępne one będą dla układów zintegrowanych od sześćset M w górę, mobilnych od pięć tysięcy M i Radeonów pięć tysięcy również w górę. Kolejne sterowniki, czyli Nvidiowe pięćset osiemdziesiąt jeden kropka dwadzieścia dziewięć ujrzały światło dzienne w środę i przynoszą one wsparcie również dla Borderlands cztery i Dying Light The Beast oraz istotną poprawkę do Marvel Rivals, a dostępne są dla zintegrowanych układów od osiemset M w górę oraz desktopowych kart na architekturze Maxwell w górę. I ostatni update pojawi się w czwartek i one wprowadzają najwięcej, bo poza Borderlands i Dying Light wsparcie otrzymały również nadchodzące E A Sport F C dwadzieścia sześć i Hollow Knight Silksong. Poza tym naprawiają chyba najwięcej błędów ze wszystkich w tym tygodniu i dostępne są dla zintegrowanych układów od jedenastej generacji i wszystkich areczków. Więc w tym tygodniu karty otrzymały dosyć duże wsparcie, a jak Ty chcesz mnie wesprzeć, aby więcej takiego kontentu mogło się ukazywać, to jeśli oglądasz na telefonie, koniecznie podbij ten film i oczywiście zostaw subskrypcję i lajka, to jest zawsze też mile widziane. Zupełnie jak sto dwadzieścia herców w podstawowym iPhone'ie siedemnaście, które to jest największym upgrade'em w tegorocznej gamie iPhone'ów zaprezentowanych na wtorkowej konferencji. I za dużo nie będę się o nich rozwodzić, bo nagrałem dedykowany materiał, w którym będziecie mieli w narożniku, tym lub tym, oraz na końcu filmu. Więc zapraszam do nadrobienia tych, którzy jeszcze nie widzieli, a moim zdaniem warto, bo premiery były całkiem ciekawe. I pokrótce. Premierę miały nowe AirPods Pro, które mają lepsze A N C niż poprzednie i funkcję tłumaczenia w locie, która nie jest dostępna w Europie. Poza tym trzy nowe Apple Watche, S E, który dostał między innymi Always on Display, Series jedenaście, który dostaje kilka nowych funkcji, które też dostaną poprzedniki, i Ultra, który jest trochę lepszy niż poprzednik. Oraz to, na co najwięcej osób czekało, czyli nowe iPhony. I jak z zegarkami, najciekawszy jest moim zdaniem najtańszy model, który dostał między innymi sto dwadzieścia herców. Nie będzie natomiast plusa, jak to miało miejsce w poprzednich generacjach, za to Apple zaprezentowało model R, który jest zauważalnie cieńszy niż inne, ale za to ma znacznie gorszą baterię i zupełnym przypadkiem Apple reklamuje go z dedykowanym powerbankiem. I ostatnie, czyli modele Pro i Pro Max, otrzymały między innymi komorę parową oraz nowe sensory w aparatach i kilka innych usprawnień. Więc premiery całkiem ciekawe, zwłaszcza na tle poprzedniej generacji, która mało co zmieniała. I wygląda na to, że nic się nie zmieni również w podejściu Sony do tematyki płyt w konsolach. Według nowych przecieków P S sześć otrzyma, podobnie jak to jest w obecnej wersji Pro i Digital, opcjonalny napęd optyczny, więc płyty nie odchodzą jeszcze na emeryturę, co dla wielu jest bardzo dobrą informacją. Z drugiej strony pozostaje pytanie, jak wielu osobom jest to jeszcze potrzebne. Dajcie znać w komentarzach, jeśli korzystacie jeszcze z płytek.
Problematyczne okazały się natomiast chłodzenia od Hyte serii Thicc Q osiemdziesiąt, czyli te, które miały taki charakterystyczny ekran. I jak podał producent w oficjalnym komunikacie, otrzymali oni informacje o wyciekach i ich wewnętrzny raport zidentyfikował podatny na uszkodzenia komponent. W efekcie czego Hyte rozpoczął już proces wycofywania ich z rynku i jeżeli Wy macie to chłodzenie, to również zalecane jest zaprzestanie natychmiastowe ich używania. Natomiast chociaż z jakichś częściowo dobrych wieści, jak podał producent, przez inną konstrukcję nie narażony jest na te uszkodzenie model Q sześćdziesiąt i one nadal pozostaną w sprzedaży. I jeżeli byście się oczywiście na na przykład Q sześćdziesiąt zdecydowali, to przydałaby się ładna obudowa, w którym możecie zaprezentować swoje I O. I w tym tygodniu miały miejsce trzy premiery. Pierwsza, w sumie nie premiera, a nowy wariant, czyli Corsair trzy tysiące pięćset X, w którym zastosowane zostały wentylatory R S R, czyli wersja reverse dla lepszej estetyki. Także wreszcie Corsair to zrobił i mamy ładniejszą wersję tej obudowy. Natomiast minusem jest jej cena, która jest wyższa około sto pięćdziesiąt złotych od poprzedniej i na chwilę nagrania dostępne są na stronie Amazona i na stronie Corsaira. Znacznie ciekawiej natomiast wygląda Floatron F jeden od darkFlash. I wiem, ta marka nie cieszy się dobrą renomą, zwłaszcza na moim kanale, przez jakość wykonania, natomiast w tym przypadku mamy ciekawą bryłę i podobno blachę zero przecinek osiem milimetra. Także przyjrzyjmy się tej obudowie. F jeden jest skrzynką, która pomieści płyty I T X i M A T X oraz karty do trzystu pięćdziesięciu milimetrów długości, jak również I O do trzystu sześćdziesięciu milimetrów. Ale najciekawsze w niej jest podejście Dual Chamber, w którym mamy główną komorę oraz drugą na zasilacz w formie piedestału, który również posiada otwory wentylacyjne, przez co pozytywnie wpływa to na temperatury karty. Według producenta obniżając je o pięć do siedmiu stopni Celsjusza. Natomiast darkFlash nie podał jeszcze informacji o dostępności oraz o ich cenie, ale jak tylko się pojawią, to dam Wam update. Podobny koncept zaprezentował w maju na Computexie Cougar w postaci C F V dwieście trzydzieści pięć i w tym tygodniu otrzymaliśmy update dotyczący ich cen. Krótko dla przypomnienia, dwieście trzydzieści pięć to obudowy z dwiema komorami, między którymi jest luka, która podobnie jak w F jeden powinna poprawić temperatury karty graficznej. I ta obudowa występuje w czterech wariantach. Podstawowej wycenionej na sto trzydzieści dziewięć dolarów z trzema wentylatorami, w tym, co ważne, dwa to są nowe Unity dwieście czterdzieści, czyli koncept, który pokazywał wcześniej między innymi Thermalright czy też Deepcool na połączone wentylatory w jednej ramie. Druga wersja, Vision, różni się tylko dodatkowym wyświetlaczem na piwnicy i została wyceniona na dwieście dziewiętnaście dolarów. Trzecia i czwarta wersja to natomiast wersje meszowe, które nie są już akwariami, a wariacją klasycznego układu wyposażoną w dwa sto sześćdziesięciomilimetrowe wentylatory na froncie. I podobnie jak z akwariami, również dostępna jest wersja z ekranem. I co ciekawe, te wersje są droższe o dziesięć dolarów, co przekłada się na wycenę stu czterdziestu dziewięciu i dwustu dwudziestu dziewięciu dolarów. I obudowy te pojawią się w sprzedaży już na początku listopada. Kolejne ciekawe produkty zapowiedział Sapphire i mam tu na myśli ich płyty główne z serii Pure, czyli podobnie jak z kartami graficznymi, białe warianty produktów występujące w formacie A T X oraz M A T X, które pod kątem wyposażenia wyglądają całkiem dobrze, zwłaszcza jak weźmiemy pod uwagę ceny na rynku chińskim, które wynoszą w przeliczeniu na złotówki około pięćset i sześćset pięćdziesiąt złotych. A są całkiem spore szanse, że pojawią się one w Polsce, bo chociażby wydane niedawno Nitro już jest. Jak będzie okazja, to ja też postaram się którąś z nich ściągnąć na test, więc zostawcie koniecznie subskrypcję i like, aby mi w tym pomóc i napiszcie, czy chcielibyście taki test, bo na przykład ta sześćset dwadzieścia wygląda moim zdaniem całkiem ciekawie. Nowe płyty, już moim zdaniem mniej ciekawe trochę, zaprezentował również Gigabyte, a właściwie są to trochę odświeżone X osiemset siedemdziesiąt E Aorus X trzy D, które hardware'owo wyglądają całkiem dobrze, oferując między innymi sekcję zasilania w zależności od modelu szesnaście albo osiemnaście plus dwa plus dwa fazy. A poza tym producent chwali się X trzy D Turbo Mode dwa zero, czyli optymalizacją wydajności dla procesorów X trzy D za pomocą A I, cokolwiek to znaczy. Natomiast czy będą one opłacalne, to zależy od ich wyceny, a powinny niedługo się pojawić w sklepach, więc jak już tylko zawitają, to dam Wam update. Niedługo, a dokładnie siedemnastego września, pojawią się również płyty główne z serii B osiemset pięćdziesiąt M Mpower od M S I, czyli znana seria dedykowana osobom, które chcą wycisnąć ze swoich ramów tyle, ile się da. I podobno seria dziewięć tysięcy ma wyciągać osiem tysięcy czterysta megatransferów na sekundę, a niedoceniana i wspaniała seria osiem tysięcy dziesięć tysięcy dwieście megatransferów na sekundę. Poza tym dwunastofazowa sekcja zasilania i nie najgorsze wyposażenie. W Chinach pojawiła się w preorderze za niecałe osiemset złotych ze zniżką preorderową, a cena M S R P ma wynosić o około trzydzieści złotych więcej. Oczywiście do takiej płytki przydałyby się dobre moduły RAM i jednym z popularnych wyborów w świecie overclockerów są te od marki V-Color. Aczkolwiek może niekoniecznie seria Xfinity, która została zaprezentowana w tym tygodniu, która jest wynikiem współpracy między właśnie V-Colorem oraz Gigabyte'em. I Xfinity przyniosły ramy z R G B i wyświetlaczem O L E D po boku. I koncept jest wspaniały, ale ma tylko kilka wad. Pierwsza z nich to to, że tych wyświetlaczy za bardzo nie będzie widać i widać będzie co najwyżej tylko jeden. A żeby było śmieszniej, dostępne mają być również atrapy, podobnie jak to robił na przykład Corsair z Vengeance'ami. Natomiast poza tymi głupotkami z wyświetlaczami, to same parametry wyglądają bardzo dobrze, oferując zarówno moduły o niskich opóźnieniach pod Ryzeny, jak i te z transferami do dziewięciu tysięcy megatransferów przy zachowaniu całkiem dobre taj-, dobrych timingów pod też Ryzeny albo i nowe Intele. Oczywiście będzie to możliwe wyłącznie, jak nie zostaną one ograniczone przez płytę główną, procesor czy też termikę. Zwłaszcza jak ktoś z Was chce wycisnąć maksymalną wydajność, a tylko wtedy te ramy moim zdaniem mają jakikolwiek sens, to ten pasywny radiator może nie wystarczyć i przyda się jakaś forma aktywnego chłodzenia.
Co znowu może sprowadzać się do tego, że ten koncept jest średnio sensowny, bo w praktyce wiele osób kręcące w kolory zdejmuje heatsinki i dodaje wentylator specjalnie, który ma nawiewać na te ramy. Także zobaczymy, jak to w praktyce wygląda. Raczej obstałem, że tylko i wyłącznie koncept dla tych, co chcą, żeby coś się świeciło i żeby był ten dodatkowy wyświetlacz. Jeżeli Wy należycie do takich osób, to masowa produkcja zaplanowana jest na trzeci kwartał tego roku i pierwsza partia będzie ekskluzywna dla Newegga, natomiast później pojawią się również w innych sklepach i globalnej dystrybucji. Natomiast oczywiście nie jest powiedziane, że będą w Polsce, z tego co kojarzę, chyba za bardzo ich w Polsce nigdy nie było. Gigabyte również zaprezentował w tym tygodniu Aorusa R T X pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti A I Box, czyli swoje nowe eGPU, które wygląda bardzo ciekawie i oferuje połączenie za pomocą Thunderbolta, dzięki czemu wydajnościowo niewiele odstaje od desktopowego wariantu, bo tylko o pięć procent. Oczywiście posiada również funkcjonalność stacji dokującej, zapewniając między innymi dodatkowy U S B, Ethernet, więc stanowi to całkiem obiecującą bazę dla na przykład posiadaczy ultrabooków, którzy potrzebują do pracy czegoś małego i lekkiego, a po godzinach chcą sobie pograć w bardziej wymagające tytuły, czy też jako dodatkowa moc obliczeniowa i baza pod jakąś zabawę z A I. Natomiast jak to będzie wypadać w praktyce, to zobaczymy w przyszłości, bo na chwilę obecną nie mamy jeszcze informacji o dacie premiery, czy też cenach. Dostaliśmy natomiast kolejne informacje o premierze superek i we wcześniejszych przeciekach mówiło się o okresie świątecznym tego roku i ewentualnym początkiem przyszłego. I w ostatnim odcinku, i między innymi ja mówiłem Wam o tym w poprzednim odcinku, że potencjalny koniec produkcji pięćdziesiąt osiemdziesiąt i pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti w październiku może zwiastować premierę superek w okolicach stycznia. I według najnowszych przecieków superki mają zostać zaprezentowane na C E S-ie, czyli w drugim tygodniu stycznia. Więc patrząc na premierę poprzedników zaprezentowanych na C E S-ie, może to się przełożyć na wprowadzenie pierwszych modeli pod koniec stycznia przyszłego roku. W tym roku natomiast raczej otrzymamy Arca B siedemset siedemdziesiąt, którego dostrzeżono znowu w listach przewozowych, jak miało to miejsce z procesorami w poprzednich tygodniach. I według przecieków będzie to ciekawa karta, bo wyposażona w trzydzieści dwa rdzenie X E drugiej generacji, czyli o sześćdziesiąt procent więcej niż ma to miejsce w B pięćset osiemdziesiąt oraz szesnaście gigabajtów V RAM-u na szynie dwieście pięćdziesiąt sześć bit, a wydajnościowo ma plasować się między czterdzieści siedemdziesiąt a pięćdziesiąt siedemdziesiąt, czyli mniej więcej jak R X siedem tysięcy osiemset X T, co oznacza, że przy odpowiedniej wycenie może ona być naprawdę dobrą opcją do tysiąc osiemdziesiąt p i dwa K. Ale jak to będzie w praktyce, zobaczymy pewnie w okolicach listopada lub też grudnia. I pozostając w temacie Intela, w tym tygodniu dostaliśmy informację o dwóch nowych, trochę dziwnych procesorach. Pierwsza z nich dotyczy Ultra trójki dwieście pięć. Krótko mówiąc, to jest procesor, który ma status to skomplikowane, bo informacje o niej pojawiały się od końcówki zeszłego roku i co jakiś czas mieliśmy pojedyncze informacje o wydajności czy też dostępności, jakieś testy z Geekbencha, natomiast tym razem jest szansa, że wreszcie one trafią do sprzedaży, a przynajmniej na rynku azjatyckim. Procesor ten wyposażony został w cztery rdzenie P i cztery rdzenie E, co jest ciekawym połączeniem i sprawia, że względem poprzednika czternastej generacji uzyskuje on o siedemdziesiąt pięć procent wyższy wynik w TimeSpy i o czterdzieści osiem procent wyższy wynik w Cinebenchu. Więc w teorii jest to ciekawy procesor do biura, a czy też jako entry level procesor do gamingu, natomiast w praktyce ma on małe szanse, aby być opłacalnym właśnie w tym drugim zastosowaniu. Zwłaszcza że ma on być wyceniony na około sto dwadzieścia dolarów, czyli potencjalnie może rywalizować z na przykład siedem pięćset F, czy też i piątkami czternaście czterysta F, czy też dwanaście sześćset K F. A ceny płyt głównych nie działają jakoś znacząco na korzyść trójki, bo wykastrowane H osiemset dziesięć zaczynają się od trzystu pięćdziesięciu złotych, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, czy ten procesor trafi do Polski i wtedy może omówimy szerzej jego sytuację. I na koniec premiera ostatnia, której nikt się nie spodziewał, czyli i pięć sto dziesięć. A dlaczego nikt się nie spodziewał? Bo jest to procesor oparty o czternastonanometrową architekturę Comet Lake, czyli dziesiątą generację Intela. I również jest on na L G A tysiąc dwieście. I specyfikacja przypomina piątkę dziesięć czterysta oraz posiada cenę M S R P dwieście dolarów. I po co takie procesory Intel wypuszcza? Tutaj mam jedną teorię. Cała seria sto mogą to być modele, które mają oferować przedłużone wsparcie dla na przykład biznesu z jednostkami opartymi o starsze procesory. Co może też potwierdzać, że drugim desktopowym procesorem z tej serii jest wydany jakiś czas temu Core pięć sto dwadzieścia. I pod takim kątem ma to sens w jakichś maszynach, automatach czy też innych komputerach i urządzeniach biurowych. Łatwiej i bezinwazyjniej będzie wymienić sam procesor niż całą platformę. Natomiast dla przeciętnego użytkownika, niezależnie od tego, czy mówimy tutaj o biurze, czy też grach, no nie ma to żadnego sensu, zwłaszcza w cenie dwustu dolarów. Oczywiście jest też druga opcja, że ktoś znalazł w magazynie partię i piątek, ale wiecie, głupio tak sprzedać pięcioletni procesor, więc zmienili nazwę na nową, by to przeoczenie nie poskutkowało większymi stratami. Wy natomiast, jak nie chcecie przeoczyć najnowszych informacji ze świata technologicznego, to koniecznie zostawcie subskrypcję, dzwoneczek i oczywiście like i komentarz i podbicie, jeżeli oglądacie na telefonie, aby ten odcinek dotarł do jak największej liczby osób. Ode mnie na dzisiaj to tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Cześć!